Powiatowe Centrum Medyczne w Grójcu ma nowoczesny rezonans i pracownię. To sprzęt wart 3,5 miliona złotych.
Z rezonansu magnetycznego będą korzystali pacjenci Szpitala Powiatowego w Grójcu, no szczególnie pacjenci oddziału neurologicznego z pododdziałem udarowym, bo tamte już szczegółowe, specyficzne procedury wymagają takiej diagnostyki obrazowej specjalistycznej.
Inwestycja powstała ze środków unijnego programu covidowego. Całkowita wartość projektu wynosi 480 milionów złotych, z czego blisko 415 to środki europejskie, a prawie 49 milionów to wkład własny województwa mazowieckiego. Z programu korzysta 70 szpitali w województwie.
Przy okazji tej walki z epidemią no, mieliśmy argumenty, żeby przekonać Komisję Europejską i już pół miliarda złotych przeznaczyliśmy na właśnie tego typu urządzenia diagnostyczne, ale też urządzenia lecznicze, karetki i będziemy to kontynuowali, bo <clears throat> jak widać epidemia, chociaż teraz nabrała innego charakteru, to jest ciągle obecna w naszym kraju i nie tylko w naszym kraju.
Powiatowe Centrum Medyczne to największy podmiot świadczący usługi medyczne w powiecie grójeckim.
Korzystaliśmy z operatora zewnętrznego, z tak zwanego podwykonawcy. Teraz będziemy te badania wykonywać na swoim sprzęcie.
Budynek szpitala przechodzi również termomodernizację za 5 milionów złotych w ramach pożyczki energetycznej z Mazowieckiego Regionalnego Funduszu Pożyczkowego.